Dzień dobry, moi kochani. Mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia. Jestem zmęczona, ale muszę wstać. Dzisiaj jedziemy do Pauli posprzątać u niej w domku. Totalnie mi się nie chce. Nawet myślałam, żeby jechać do Pauli dopiero jutro, żeby posprzątać, a nie dzisiaj, bo no jestem wykończona. Nie mam czasu na odpoczynek ostatnio. A do tego biorę wszystko, jeszcze siłownię. No, czasem jest tak, że, że tak trzeba po prostu, nie? Działać na pełnych obrotach. No nic, dobra, wstaję i jadę do Pauli. Ludzie. Jeszcze zamarzłam szyba. Najgorsze, co może być w zimę, nie? Bez kitu. Look at this. What the fuck. Dobra, odpalamy tego dzika. Ponoć, jak się ostatnio widziałam, że pierwsze się robi tak, a potem, że lepiej schodzi tak. No i bez kitu od razu lepiej. Nie wiem, do czego to zależne, ale, ale działa. Jeszcze raz tak. I tak. Ej, no bez kitu, patrzcie to. Lifehack działa z internetu. Jeszcze raz pokażę wam. Pierwsze tyłem, a potem przodem. Patrzcie to. Normalnie. Tyłem, przodem.
Uff. Polecam serdecznie, Sandra Sobkowiak. Dobra, jedziemy. Kolejny vlog, a ja wyglądam jak gówno. Ej, no dobra, już mam trochę siły, już wstałam, już mnie słońce zawitało piękne, więc aż mi się zachciało cokolwiek robić. A już trochę energii dostałam. O Jezu! O, no, ale wam powiem, że um, miałam iść dzisiaj rano na siłownię. <laughs> Ale nie wypaliło mi to za bardzo. Było bardzo późno, wczoraj wróciłam z podróży, bo po dwudziestej drugiej jakoś byłam... Yy... A tu co się stało, że policja na tym moście? No, bo byłam na, na tym wyjeździe i wróciłam bardzo późno, bo jakoś o dwudziestej drugiej jak się położyłam i zasnęłam, to była masakra. Dzisiaj jeszcze idę w nocy na nockę do pracy, więc... I jutro też. Ale wiecie, motywuje mnie strasznie pieniądz, nie? Żeby iść, zrobić i tak dalej, więc... Eee, odbębnić, nawet jeśli będzie do samego rana ta nocka, to no się cieszę, nie? No bo jednak pieniążki. No i chyba dzisiaj odbiorę samochód, tylko jeszcze nie wiem o której godzinie i czy w ogóle zdążę odebrać. Jak idę na tą nockę i nie mam jak nawet go odebrać na moment obecny, bo mama jest w pracy. Nie wiem, muszę coś wymyślić. Jak już, nie wiem, o której Patryk mi da znać tym samochodem. No i co? Jedziemy, mam nadzieję, że znajdę tą taką energię, włączę sobie muzykę na słuchawkach i będę cisnąć jak najszybciej, żeby jednak zdążyć się wyrobić ze wszystkim, żebym jeszcze mogła wrócić do domu, jeszcze się przespać przynajmniej chwilę przed tą nocką. Chociaż no nie potrzebuję tego, bo ja no, w nocy to ja działam ostro, tylko energetyki sobie muszę kupić. Energetyki są złe, tak? Żeby nie było. Są złe, są fatalne, nieraz mnie brzuszek już boli od energetyka, ale na taką nockę to potrzebne. No chyba że przed treningówkę sobie łyknę. Wiem, że to też nie tak za bardzo, bo nie powinno się w sumie, ale jak to mi daje taką energię i nie chcę spać na tej nocce, to dobrze by było, nie? W ogóle naprawdę dzisiaj wyglądam fatalnie, ale no jadę na sprzątanie, no to co ja się będę pindrzyć, no nie? <laughs> Kocham to. Kocham to, że wyglądam na każdym filmiku fatalnie e, i się jakoś nie maluję i nic, no ale to jestem ja i pamiętajcie o tym, że ja... To nie jest tak, że to jest życie Wielkiej Brytanii, ojoj, ojoj, bo tutaj mało kto się... Um, chodzi mi o Anglików, a nie o Polaków, że po prostu ludzie tutaj się nie, nie pindrzą na samo wyjście do sklepu. To raczej Polacy tak robią, a Anglicy to mają wywalone, w dresach co pójdą. Normalnie tak jak ja dzisiaj. I czy tam nawet w piżamie i dziękuję. I to jest życie Wielkiej Brytanii, nie? Ja bym mogła wam tutaj opowiadać dużo o Wielkiej Brytanii. To jak ja to widzę, tą Wielką Brytanię, jak ja widzę to życie tutaj, to dużo bym mogła powiedzieć wam na ten temat, dajcie znać, czy chcecie. Um, no ale to są, tylko będą moje przemyślenia, nie? Jak ja to wszystko widzę. Um, zresztą dałam wam też e, jednego shota z tej takiej troszeczkę negatywnej, ale prawdziwej strony, także serdecznie was zapraszam do moich shortów e, tutaj na YouTubie, gdzie też opowiadam o życiu Wielkiej Brytanii, przynajmniej z Polakami. Bo nie mówię o Anglikach, tylko o Polakach. Z, oczywiście z trochę takiej strony przymrużenia oka. Trzeba na to brać. Takie przymrużenie oczka, ale też nie do końca, bo wszystko to, co powiedziałam, to jest e, z relacji moich znajomych, e, z myślenia mojego. Także gdzieś to istnieje, gdzieś to jest, ale, e, ale jednak trzeba to też brać z dystansem, a nie nie wiadomo jak. No.
I zdążę. Co to, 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 to się tutaj stało?
Been wasting time. I stayed up all night, drinking my way.
Dobrze, moi kochani, posprzątane, godzina piętnasta dziewięć i teraz lecimy, nie wiem, chyba sobie do Taco Bell wjadę albo coś, żeby sobie kupić jakąś tortilkę, żeby coś zjeść, cokolwiek. I wracamy do domu, ja sobie robię szybką drzemkę, bo na osiemnastą piętnaście zaczyna się mój shift, znaczy mój, no nocka. Więc na osiemnastą muszę iść do pracy. I niby ma być do szóstej, także <laughs> I czwartek to samo. Powtórka z rozrywki. Tylko że w czwartek będę ogarniać coś, jeszcze wam nie mówię co. To sobie pojeździmy po mieście trochę rano. A w piątek mam brwi i wieczorem mam urodziny mojej dziewczyny. Także no, a w sobotę znowu zaczynam piękny shift i znowu do roboty. <laughs> Także czy ja odpocznę na tym wolnym? Oto jest pytanie. A tymczasem słońce już powoli zachodzi, a ja lecę coś dziabnąć. Do usłyszenia później, moi kochani. No jestem w Taco Bell. Czekam za jedzonkiem. Zamówiłam sobie jedzonko też. Dzień dobry, moi kochani. Mamy godzinę siedemnastą. Ja zaraz ruszam z łóżka i będę szykować się do roboty na nockę. Nocka zaczyna się o osiemnastej piętnaście, więc mam tak niecałą godzinę na to, żeby się ogarnąć, przerobić filmik i dodać wam. Pospałam sobie trochę przed chwilą, pół godzinki. Mm. Mam nadzieję, że jako tako mi to wystarczy, bo jest ciekawie. No i co, zaraz będę się szykować. Ogarnę się. No ale tutaj chciałam wam dokończyć filmik. Kupiłam sobie Taco Bell na wieczór, na wieczór, na, na nockę. Do pracy. Jeszcze wiadomo pewnie po jakieś energetyki przed, na noc. Jednego energetyka już mam, już sobie piję. No i co? I życzcie mi powodzenia. A ja wam życzę słodkich snów. Goodbye. Cześć.